Będziemy grać?
No w co chcesz grać? Ty, czekaj. Kamera, akcja.
Hej widzowie, z tej strony Tymek. Dzisiaj jesteśmy w takim miejscu. Nie zdążyłem przeczytać, jak się nazywa.
I to jest to o miejsce. I co chcesz o tym miejscu opowiedzieć widzom? Jest bardzo fajnie.
No.
Obsługa jest bardzo przyjazna, bo nawet nas wpuściła z McWrapem do środka.
No i to.
Przy następnym filmiku zobaczymy się w trakcie gry.
Okej, pa!